Cześć, moi drodzy. Nie wiem jak wy, ale ja nieraz miałem w swoim życiu takie chwile, kiedy wszystko szło nie tak. I myślałem sobie wtedy, może czas to rzucić. Każdy z nas ma takie momenty. Czy to jest praca, czy w życiu, czy w swoich pasjach. Ale wiecie co? Wygrywają właśnie ci, którzy są w stanie wytrwać. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami sekretami wytrwałości, jak nie odpuszczać, jak znaleźć siłę, żeby działać i jak przekuć ten kryzys w sukces. To nie będzie tylko taka motywacyjna gadka, to konkretne wskazówki, które naprawdę działają. Ja nazywam się Arek Zieliński, a to jest Dziennik Przedsiębiorcy. Sekret numer 1. Kiedy czuję, że wszystko się wali, wracam do tego, dlaczego zacząłem. Przypominam sobie, po co to robię i co było moją motywacją na początku. Zrozum, dlaczego zacząłeś. Tak to można powiedzieć w kilku prostych słowach. Zadaj sobie pytanie, co chciałem osiągnąć, dlaczego to było dla mnie ważne, tak? I to działa jak przypomnienie, że cel jest warty wysiłku. Sekret numer 2. Czasami jest tak, że nasz problem to zbyt wielkie oczekiwania wobec siebie. Chcemy zrobić wszystko naraz i szybko się zniechęcamy. Odpowiedź na cel drugi: podziel to na mniejsze kroki. Zamiast patrzeć na całość, podziel to, co sobie tam umyśliłeś, na małe kroki. Każdy krok to jeden sukces, który przybliża cię do mety. Pamiętaj, że małe zwycięstwa dają ogromną satysfakcję. Sekret numer 3. Bardzo ważne. Przygotuj się na kryzysy. Brzmi może to troszkę dziwnie, ale kryzysy są częścią każdej drogi. Jeżeli wiesz, że mogą się pojawić, a na pewno się pojawią, to jest 100%, łatwiej jest je zaakceptować, kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że będą. To nie znaczy, że coś robisz źle. Nie, nie, nie. To znaczy, że jesteś na drodze do celu. Przygotuj sobie po prostu plan awaryjny na trudne momenty.
No. Na przykład, kiedy mi jest brak motywacji, robię sobie dzień przerwy. Tak, po prostu robię sobie dzień przerwy, odpoczywam i wracam ze świeżą głową, z nową energią. Mój sekret numer 4 to jest to, że skupiam się tylko na tym, co jestem w stanie kontrolować. Często jest tak, że frustrujemy się rzeczami, na które kompletnie nie mamy wpływu. A to pogoda, to czyjaś opinia, to nieoczekiwane problemy i tak dalej, i tak dalej. Zamiast tracić energię na to, czego nie zmienisz, bo nie masz na to wpływu, skup się na tym, co możesz zrobić. Małymi kroczkami rób sobie postępy tam, gdzie masz kontrolę. To podejście daje siłę i sprawia, że czujesz się dużo, dużo pewniej. I sekret numer 5 to jest wsparcie. Wsparcie nie tylko bliskich, rodziny, ale też znajomych. Kogo tam masz, kto cię wspiera w tym, w czym działasz, czy to jest pasja, czy praca, czy związek, czy co sobie tam tylko umyślisz, to ważne jest, żebyś miał wsparcie wokół siebie. Nie bój się prosić o pomoc. To nie oznacza żadnej słabości. Nie. Wręcz przeciwnie. To dowód na to, że potrafisz działać mądrze. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają, a nie podcinają ci skrzydła. I czasem jest tak, że jedno dobre słowo od przyjaciela potrafi zmienić wszystko. To jest mój sekret numer 5 i on jest bardzo, bardzo istotny. I jak? Brzmi prosto? Bo takie w istocie jest. Z tym, że nie jest to tak prosto wprowadzić. Nie każdy o tym myśli, więc chciałbym, żebyś ty sobie to przemyślał, przemyślała, bo uwierzcie mi, te małe rzeczy robią ogromną różnicę, kiedy wszystko idzie źle. Pamiętaj sobie jedną rzecz. Wytrwałość to nie jest żadna magia ani talent. To jest umiejętność, którą możesz sobie wyćwiczyć. Każdy trudny moment, który przetrwasz, czyni cię silniejszym. Okej, tylko taka prośba do Was na koniec. Podzielcie się w komentarzach swoimi sposobami na to, jak nie poddawać się w trudnych chwilach. Może razem stworzymy coś, co pomoże innym. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, że kryzysy są tylko chwilowe, a wasze cele są warte walki. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do boju.